Ulica Paderewskiego od paru miesięcy stała się drogą objazdową dla kierowców przemieszczających się krajową 25 w związku z zamknięciem remontowanego wiaduktu nad torami w ciągu ulicy Przemysłowej. Dlatego ruch w tym miejscu jest intensywniejszy, choć o korkach nie ma na razie mowy, bo jest w obu kierunkach dwupasmowa. Mimo to od kilku dni kierowcy natrafiają tam na utrudnienia i zwężenie do jednego pasa.
Ten remont musieliśmy wykonać, idzie okres zimowy. Chcieliśmy zabezpieczyć się przed tym, żeby w tym czasie zimy, kiedy jest przejście temperatury przez zero, czyli ta nawierzchnia wtedy bardzo mocno odczuwa te warunki atmosferyczne, te ubytki wtedy by się pojawiały, byłoby też bardzo duże narażanie kierowców na uszkodzenia pojazdów. No więc ten remont niestety, wiem, że są utrudnienia, ale musieliśmy go rozpocząć i realizować w tej chwili. Na szczęście jest to odcinek od ulicy, od ronda, czy na skrzyżowania ulicy Chopina do ulicy Paderewskiego. Jest to mniej obciążony odcinek niż ten wcześniejszy od Paderewskiego do Chopina. Niemniej jednak utrudnienia na pewno są, pojawią się, ale jest to krótkotrwała praca doraźna. To są prace remontowe, aby zabezpieczyć jezdnię przed okresem zimowym.
Chodzi o to, aby szczeliny w nawierzchni asfaltu się nie powiększały, kiedy temperatura zaczyna być ujemna, bo wtedy zamarznięta woda je rozsadza jeszcze bardziej. Dlatego drogowcy chcą zdążyć przed mrozami. Roboty na tym odcinku mają się skończyć w ciągu kilku najbliższych dni, więc utrudnienia niedługo znikną.